Pospinać w szpitalu, skarż imprez, mała nagle się zawijam, uznał potem pasażera, ciągle patrzę, jakbyś była tu. Wyjdę jakoś wcześniej, pseudoraper woła do mnie, wyślę ci piosenkę.
Proszę, nie śpiewaj na streamie.
Chęciznę już na backstage, myśli rozmazane jak te wszystkie w Mazowieckiej. Na dejce leci jakiś nowy trend, chyba nie dążą to buziaki, no i cześć. Kieszenie mam pełne, a braki ma mój łeb.
Ja pierdzielę.
Widzę z klasą łeb.
Mam cię znowu wyciszyć?
Ej, nie, wysyłam ci chłopie fotę, jakie Lego złożyłem. To jest takie sigmerskie.
O, Lego robił.
Znaleziono grę.
Lego. Ależ to myśli. Sunset.
Ale takie szybkie to jest. Chłopie, to wygląda, jakby miał cię to zabić, nie? Z prędkości.
Czekaj już.
Nie mają pojęcia.
Pierwszy.
O, złapali się.
Kur...
Omen, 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 omen.
Zawalczę z każdym.
Nie no, skąd ty masz Yoru?
Ja mam wcześniej jeszcze. Nie no, ty chyba poświrowałeś, to chory. <laughs> Bo auto robi.
Chłopie, ale takie szybkie jest. Takie szybkie, że to chłopie mogę cię zabić z prędkości, tak szczerze.
Ja mam Feniksa wziąć, zabrali. Ja mam Jet wziąć, zabrali. <laughs> Lejny zabrali. I zabrali.
No, co widzisz?
No to Yoru.
Ej, w ogóle mamy... Ej, dobra. My jesteśmy tacy słabi, <laughs> mamy pięciu duelistów w naszej drużynie, jak coś.
Jet, jakich noży używasz?
Zarąbiście.
Mamut?
E, e, także no.
Może Segreto? Brakuje mi ich w kolekcji.
Ej, chcesz skinka? Bo chcę, żebyś grał skinkiem.
Czekaj. Nie.
Chcesz skinka?
Nie.
Brak ładunków.
Nie no, proszę, no weź skinka.
Nie. Mam skinka, patrz.
Potrzebuję broni.
Chcesz ghosta? Nie no, kup, weź, sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj to.
Mam. Mam skinka.
Sprzedaj, sprzedaj i kup, sprzedaj, kup i ci dam.
Mam skinka.
Sprzedaj i kup, bo ci jeszcze ci. Będziesz miał U W skinka.
Ale co ty chcesz?
Rzućcie coś.
Kup, kup mi ghosta i ja ci wtedy dam skinka.
Potrzebuję broni.
Dam ci, obiecuję.
O.
O, i będę grać ułuśnym. No i Sigma.
Ja pierdzielę, ratunku.
Jakie gówno, co ty mówisz? Do U W mówisz?
Mówię, że Boże ratunku, a nie gówno. <laughs>
O, już myślałem.
A, dobra.
Już dostał w pierdzie.
Ja sobie live'a włączę, a on kurwa nie mam czasu, żeby ustawić się.
A kamerka dzisiaj?
Nie.
Jak to? Miała być.
Nie posprzątane.
Ale miała być.
Mówię, że może będzie.
Ale miała być.
Mówię, że może będzie.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Nie stałem w łeb. Strzelił o sekundę szybciej. <laughs>
Skąd on was zabija? A bo to jest dwóch.
On. Jakoś.
No aha!
Spike leży na B.
Czemu nie mówisz, że tam jest dwóch?
Został jeden wróg.
Ja tylko wiem, że dostałem w głowę dostałem.
A ja nie wiem. Patrz i wie, że nie wiecie, no. Zemsty.
Pora nie śpiewaj już. Proszę, nie śpiewaj.
Przy mnie. Jestem raperem przy ja jestem pod S, macie w niebie. Bedi dwa jeden jeden pięć.
Mhm.
Zbyt cztery na branżę, zbyt cztery na loże.
Każdy wybór się liczy.
Cicho.
Jak dasz ładnego flesza, to Sygiemka jesteś.
Przechodzę.
Dobra. Dobra.
Fałszywy teleport.
Dostał po głowie. No i no i tam ona tam się chłopie skampiła.
Spike podłożony.
Cicho bądź, proszę cię już. Ja chciałem nową mapę, ale wyszło jak zawsze, staro.
Nie. Ja też chciałem, ale Sansa to takie gówno, że się nie da to grać.
Nie lubię Sunsetu, jednak nie lubię.
Ja też nie. Wina mapy, wina mapy, wina mapy, wina mapy.
Jednak nie. Prawie ostatnia mapa, którą lubię.
Gramy na pięciu duelistów. Wina mapy.
Ech. My bronimy, a atakujemy. <laughs>
Ale to już po spajku, no.
Bum.
Wina mapy, wina mapy. No wina mapy.
Czego uczy nas walka w pojedynkę? Brak ładunków. Tak tylko głośno myślę.
Wina mapy.
No to.
No tak, no. Wina mapy. Czekaj, robimy teraz tak, takie ustawienie. Teraz robię tak, o. I teraz to chłopie takie, taką walę głowę, że się zesrasz.
No, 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 no.
Mam takie ustawienie monitora, chłopie, sportowe. Że tu?
Ja nie mogę ustawić telewizora, inaczej to...
Takie sportowe.
<laughs>
Ale to jest takie sportowe ustawienie.
Mhm.
Że taką głowę walę.
Dawaj.
Że się zesrasz, obiecuję.
Mhm.
No dalej, jedziemy!
Zabrałeś, no. Gnoju jeden.
Przeładowuję. Spike podłożony.
No i, no i nie walnę głowy, bo chłopie zabiłem wszystkich.
No.
Ojej!
Wchodzimy, chłopaki.
Potwór na wolności!
O, ult. Ej, rozwal to.
Lewo, lewo.
Prawo, prawo.
Został jeden wróg.
No i zabrał.
No i mówię, że głowę walę? Że się zesrasz?
<laughs> Zabrałeś. <laughs>
No.
Zabrałeś jak zawsze.
Dostał, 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 dostał.
Dałem mu trzydzieści pięć.
Dostał, dostał, dostał.
Ale zabiera zawsze. To...
Chłop dostał głowę. Ej, ej, dobra. Teraz się chłopie wal tak, o.
Mhm.
Patrz. Pa, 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 pa. Czaisz? Pa, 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 pa.
Dobra, rób coś, ale...
Mam dwa fragi, to ty masz zero.
Bo ukradłeś dwa razy.
Robisz zero dwa. Przesadzasz.
Kradniesz tylko kilo.
Przesadzasz.
Ale zdychasz. Jak tam można?
Synu dwa!
O kur...
No i takiego dzikiego flesza wali, że ja pier... Nie no i ty mówisz mi, że zdycham, nie?
Nie umiem... Nie umiem grać Yoru.
Spike leży na B.
Ja zabijam chociaż nie jak ty. Zdychasz ciągle.
Mam trzy fragi!
<laughs> Zdychasz, zdychasz.
W każdej rundzie robimy fraga. Tipi, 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 tipi.
Został jeden wróg.
O!
Kurwa trzydzieści pięć.
Oj, tylko zdycha, no i tylko zdycha. I tylko zdycha, no.
Ale zabiję jednego.
I tylko zdycha.
<laughs> Cicho już.
Wybaczcie, jeśli stare nawyki.
I tylko zdycha.
Potrzebuję broni.
I tylko zdycha. Nie chcę opa, ja chcę to.
Potrzebuję broni.
No ty grasz tą grę ciągle, ja już nie gram tej gry prawie.
Dzięki.
Oj, tylko znika.
Ja sobie żartuję, że zdycha, a on już, już nie mogę.
Oj, tylko zdycha.
Uspokoi się, czy on cię, cię wyciszyć.
Tylko zdycha. Ebe, ebe.
No i poświrowałeś.
Oni są na A, wyż...
Spike leży na A.
Przyjaciele jeszcze mnie smokuje, no jak tak można?
Kurwa.
No i tylko zdycha.
<laughs> Cicho.
Ich jest dużo.
Wskażcie mi.
No ej!
No pokaż, że skiny mają skilla, dawaj.
O co chodzi?
Bez szans. Mój ult jest gotowy.
Dawaj, dawaj, pokaż.
Żadnych przeszkód. I na tym kończymy.
Coś szczekasz, nobie? Szczekasz jeszcze coś dalej?
Mówię, pokaż, czy skill, skill mają...
Ej!
<laughs> Skill mają skill.
Nie widzę.
Zostało trzydzieści sekund. Spike podłożony.
Destabilizuję.
Co?
Został jeden wróg.
Nice. Daj defa, daj, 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 daj. No daj. O, dziękuję.
<laughs> Ja pier...
Nie teraz.
Jak się czujesz sześć fragów? Jak się czujesz?
Zrobiło się łatwiej.
A się uspokoić, tylko gra, nie rankedy.
Jak się czujesz?
Czuję się tak, że on gra to cały dzień prawie, a ja nie.
Trzy główki i trzy fragi.
Jak ty kurwa czternasta, trzynasta widziałem, że grasz w Valoranta, czternasta grasz w Valoranta.
Pa, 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 no tam szczekaj.
Spike leży na A.
No i tylko się wywala.
Kurwa.
Ała.
Nie umiem joru. Nie umiem joru. Po prostu nie umiem. Nie umiem.
No, to tak, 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 tak. O, będę nie umiesz.
No, no jeszcze bardziej bym się joru.
No to masz lipę.
Spike leży na A.
Ja mam plan.
No jaki?
Zmieniam język na japoński.
Został jeden gracz.
Ja pier... Ty ale poświrowałeś.
Aha, elementy to ja tak nie chcę, nie, nie, nie. A na przykład taki? O! Nie, ten też nie. No, a jeżeli tak zrobię, to co?
Cieniasy lepiej się pilnują.
O, w dupę, pobieranie, przesyłanie.
No tylko jedno.
Dodano do obszaru przesyłania.
Bo ściągać się chyba, co?
Oho. Język mi się ściąga bez kitu, jedenaście sekund.
Musi podciągać.
dziewięć sekund, o siedem. Ja na japońskim gram, teraz będę miał taki chłopie jeszcze speeda.
Ja pierdzie. Ratunku.
Zainstalowane, dobra, po tej rundzie chłopie ja gram na japońskim.
Ja pierdzie.
Ja się nie boję. No chłopie, japoński to tward, twardo, nie? To będzie twardo szło. A nie.
Czekaj, sam monitor muszę poprawić.
Ja telewizora nie ustawię, co wiesz.
Jeszcze w prawo troszeczkę. O, teraz to gazik. Teraz to gazik, nie? Teraz to gazik. osiemdziesiąt mniej. Ale teraz to
Ja pier...
Spike podłożony.
gazik, nie? Opie. Eee, zresetuj. Chyba.
Kurwa, nic nie widzę w tych okładach.
Chyba.
Rozłączył się.
Został jeden gracz.
Teraz będzie gazik. Czekaj, czekaj, teraz będzie gazik. Na japońskim będzie gazik.
Mm.
Czemu mam loading, skoro mam japoński? Ej.
Został jeden wróg.
Czemu mam Riot In... Ej!
<laughs> To firma, to co? Myślałem, że będzie japoński. <laughs>
No tak.
Nie, to jest firma. No.
O kurde.
Kla!
Teraz będzie gazik, nie? Teraz to będzie gazik. Jo! Teraz będzie gazik. O, wchodzę i od razu klacz, widzisz?
Przy tobie wyszli na idiotów.
O kurde.
Dawaj, zrób tak jeszcze raz.
Teraz to będzie gazik. <laughs> Oj, będzie gazik.
Ja pierdolę, nie wytrzymam.
Będzie, chłopie, gazik.
W tej grze się da skupić taką osobą jak ty, bo ty <laughs> drzesz się tego mikrofonu, więc...
Chłopie, po japońsku. Weź, chłopie.
Nie ustawię.
Laga, laga.
Nie.
Napierajmy.
Po polsku będzie.
Oso!
Po polsku.
Nacieram.
Oso, so! Co jest? Ale gazik teraz jest, nie? Teraz taki gazik.
Zajmę się tym.
O, teraz jest taki gazik! Zaznacz, zaznacz.
Wróci tutaj.
Teraz jest taki gazik. Tej. Ej, jest taki gazik.
Mhm. Spoko.
Spike leży na A.
Jest taki gazik.
Hmm.
No i nie ma gaziku.
<laughs> Nie, to przez celownik. Ja muszę celownik ustawić inny.
No ale taki gazik jest, chłopie.
Mm.
Został jeden wróg.
Tak.
Nie wiem, jakie kółeczko.
Spike leży na A.
Okoryjcie, okoryjcie. Ale jest gazik. O, jasne, cholera, nic rozumiem.
Moje miasto mnie streszczajmy się.
O, ale faza.
Nieco raz.
Ja, jak tu, wow. Ale gazik jest.
Jak się nazywa e, Vandal po japońsku?
Chłopie. Jakieś takie U niedoroz-, niedorozwojowane, jakieś P, śminka jakaś. Jakiś szlaczek i kolejny szlaczek. Nie wiem.
Wow.
Jakieś takie szlaczki, nie?
Ale wiesz, to znaczy Vandal. Nauczyłeś się czegoś.
Tak, dokładnie. Ej, dobra, teraz taki gazik, nie? Ej! Pomóż!
Nie.
Bo ja już z nożem pikuję.
Jest gazik, nie ma co.
Spike podłożony.
Spajko kosynti.
sto pięć.
Spajku kosynti. Tareorira.
Nie ma na fight. sto pięć.
Jest gazik, jest gazik.
Zabieram wizję.
Czemu więc nawet tylko daję?
Jest gazik.
Nie.
Został jeden wróg.
Miało być dzisiaj auto, oszukałeś mnie. <laughs>
Będą, będą.
Został jeden wróg.
Ale ja będę do końca tej godziny.
Został jeden gracz.
Jak to?
Bo tak to.
Nie tu.
O, czekaj.
Nie teraz.
Kwak się ustawiał to. Tu.
Dobra, no nie ma gaziku, no. Ja tu nic nie rozumiem. Ja tu nic nie rozumiem. O tu ma.
Trzeba walczyć dalej.
Nie no, ale ten japoński to jest gazik.
Nawet jeśli się jest ostatnim przy życiu.
I wolę
Potrzebuję broni.
Nie.
Jest gazik.
Ja mam tylko pistolet.
Ale oni mają dużo pieniędzy. Feniks na przykład, Feniks, kup mi. Nie no, Feniks, co robisz? Nie no, ale to, to jest wpyte gazik, nie? Ja nie wiem, czy jakoś zabiłem, czy nie. E, nie wiem, nic w sumie, ale jest gazik. Jest gaz.
Mhm.
Zakręcę nożem? Bale P sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt. Ja fajt.
Spajkują, spajkują. Rozwal gnoma. Ale jest gazik, ej! Ej! Aj, dobra, no tak to się nie dało, nie?
Mhm.
Czekaj, na razie trzeba polski, żeby ustawić sobie taką fajną rzecz.
Mhm.
E, nie wiem, co to robi. To? Dobrze kliknąłem? Dobrze kliknąłem, dobra. Ale będzie gazik, obiecuję, będzie.
Nie wiem.
Został jeden wróg.
Będzie taki gaz, że ja pierdyka.
Został jeden gracz.
Będzie gazik, obiecuję, obiecuję.
Mhm.
A, a. Będzie gazik!
Było gorąco. Wiatr.
Będzie taki gazik. Będę tak grał, o, tak grał. dwadzieścia centymetrów monitora. Jeden leży, drugi leży.
Mhm.
Kurwa, nie mamy zniszczyłem, butelki i te platynowe płyty. O, bo gramy. Wygraliśmy?
Nie.
Nie?
Wygraliśmy.
No to co kłamiesz, ty? Ty, ty, ty.
Pokłamy ciebie. No i co?
Nie kłam.
Będę. Mogę.
Ja chłopie z kosą na nich biegnę, się nie boję.
Mhm.
Jeden leży. O!
<laughs> Jeden leży. Mhm.
Czekaj, czekaj, da się to zrobić, żeby... Nie no, nie da się. Komentator, o nie, o nie, o nie. Hmm.
Nie żyję.
Nie no, lecimy po, japo- po japońsku twardo, nie?
Mm, sto dwadzieścia. Wait, mega.
Albo na przykład Italiano, albo Deutschlando, albo Turki.
Spike leży na A. Został jeden gracz.
Dobra, lecę chłopie Espaniol. Albo nie, bo muszę instalować. A Deutschland?
Włoski dawaj.
Też muszę instalować. Nie, bo muszę instalować. To ja chłopie walę tego Japaniza.
Ja pier...
Chodź tu Japanese. To jest to? Tak. Lecimy chłopie z Japanizem.
Zostało trzydzieści sekund.
Ale jest wysoko, ja pierdyka. Z Japanizem będzie gazik.
Został jeden wróg.
Uwaga na oczy!
Spike leży na A.
Oh.
Będzie gazik.
Ojej, myśleliście, że walka będzie wyrównana?
Ostatnia runda przed zamianą.
Wydajcie kasę teraz.
Będzie gazik, mówię ci, tak?
W piekle nie ma wojny.
Taki gazik.
Mhm.
Że chłopie, będę miał akumulator w mojej dupie.
Jestem naprawdę zadowolony z twojego życia i z twojego zaustania sobie inny język.
No bez kitu, japońskiego uczy się chłopie w, w Valorancie. Bajo bawi uczy.
Polecamy, że gra mnie uczy innego języka, a nie szkoła.
No nie. Bez kitu, no chłopie, gdzie, gdzie w szkole masz japoński? No pokaż, pokaż, bo ja nie widzę. Usoruminti! Ej, nie wiem. Japoński mnie tak bawi, bo jak nawet jest jakiś poważny dialog, to w języku japońskim brzmi to <laughs> zabawnie.
Staw czoła strachowi.
<laughs> Zarobiście.
Czy tam chińskim nie rozróżniam, ale... Hiruro. Nie wiem, no, Hiruro, no. Jest to Hiruro.
Spike leży na B.
Kariayo! Kariao! Kariao!
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Tureń.
Jest gazik.
Moja kolej się zabawić.
Jest gazik.
Wow.
Daj połowę, daj połowę. Daj połowę. Daj połowę, proszę!
Dzięki.
Ty chamie!
Mój ult jest gotowy.
Brakowało mi jedno! Jedno!
Się ciepło.
Gagri, gagri.
Zamiana stron.
No dobra, jedno brakowało.
Kosia, kotaj. Ej, w ogóle jest chłop po japońsku, jest chłop.
Jestem gotowy.
Kosio, koka. Kokaj.
Wow, koko?
O, ale jest gazik, jest gazik.
Sprzedaje koko?
Jest gazik. Coca-Cola? Jest gazik.
No.
Mówię ci.
Coca-Cola sprzedaje, Coca-Cola, cola.
Ale jest, jest taki gazik, kopie, ten Japan to jest, nie wiem, taki gazik.
Mhm.
Mówię ci, ustal sobie japoński, nie? Taki gazik jest.
Nie.
Ja nic nie rozumiem, ale naprawdę jest gazik.
Mhm.
Chłopie, gazik na palniku jest grany tak zwany, nie? Gazik na palniku, chłopie. Japoński o, o, ustalą i od razu. Dwa fra... No jest gazik, jest gazik.
Mhm.
Nie ma co mówić.
Brak ładunków. Pora skakać.
Widzę wroga na środku.
Są! Ja. Tipi, a to nasz. Chodź tu, ja się nie boję, ja mam japoński, ja muszę to wygrać, bo mam japoński. Ej, auci, auci, dostałem flesza na mordzisze.
Kurwa, ja pierdolę, dlaczego?
Ej, bo on tu też jest. Oni go nie zabili! Co za noby. Ale jest gazik. Nie, no jest gazik, ja to czuję, chłopie, w żyłach, nie? Że jest gazik. Ty masz trzy fragi, ustaw sobie japońskie, bo jest gazik. Obiecuję, jest taki gazik.
Po te ludzi do auto.
No nie!
No.
No nie!
Tam sobie ustaw japoński też.
No nie!
No to...
Graj Valoranta.
Auto.
Nie no, Valorant.
Na to speed.
Nie, Valorant.
Albo zombie, jak wolisz.
Został jeden gracz.
Valorant.
Albo zombie, wybieraj.
Valorant!
Ja pier...